Dzień trzeci. Krótki film o miłości, ciąg dalszy. Tu spałem. Łóżko piętrowe. Ja byłem na górze, a dwoje było dwóch sympatycznych wędrowców. Po prostu przyszli wcześniej. Chata drewniana, bez prądu, bez bieżącej wody, ale sympatycznie. No mamy stół, krzesełka. Jakby było zimno, można rozpalić sobie w piecyku kozie. A tu jest wejście. <clears throat> A na zewnątrz sobie można poleżakować. Jakieś tam wyposażenie też jest. Jest kuchenka z gazem, woda do picia, woda do zmywania, zmywak, sztućce, kawa, herbata, pieprz, sól, trochę książek, jakieś gry fajne. No i tak. Dzisiaj tu odpoczywam. Wczoraj miałem dosyć też. Przyszłem prawie na 19, więc dzisiaj dzień zerowy, żeby jutro pójść z pełnymi siłami. Dozo.